Cześć, jesteśmy dzisiaj w salonie Liberty Motors na ulicy Łopuszańskiej 36 w Warszawie. Porozmawiamy z Krzyśkiem. Mamy tutaj Krzyśka, Krzyśka Karpia. Krzysiek jest handlowcem, sprzedaje tutaj motocykle marki Triumph. Krzysiu, powiedz nam, jakie mamy nowości w Triumphie na 2011 rok?
Triumph na 2011 proponuje nowy model Sprinta GT, który tutaj stoi z tyłu.
W tym momencie stoimy przy motocyklu Triumph Sprint GT 1050. Jest to nowość w roku 2010, aczkolwiek tak naprawdę te motocykle dopiero teraz powoli pojawiają się w salonach. Powiedz mi, co musimy wiedzieć, co jest nowego względem wersji Sprint ST 1050?
W pierwszym momencie można odnieść mylne wrażenie, że jest to ten sam motocykl po lekkim liftingu, ale to nieprawda. Motocykl jest całkowicie przebudowany, jest to nowa rama, jednostka bazująca na 1050, natomiast ze zwiększoną mocą. Poza tym jest to motocykl, który już teraz jest stricte turystykiem, czyli w standardzie dostajemy ABS, zestaw kufrów bocznych. Motocykl jest przedłużony, co ma skutkować lepszymi właściwościami jezdnymi podczas szybkiej autostradowej jazdy. Zmieniono ogumienie, inne są również golenie wahaczy przednich.
Tak, czyli mamy tutaj już zupełnie inne zawieszenie. Triumph Sprint GT w tym momencie występuje już tylko w wersji z ABS-em, także no niestety przebudowano, niestety, na szczęście przebudowano troszeczkę to zawieszenie, przez to, że motocykl jest dłuższy, na pewno też lepiej się prowadzi. A powiedz mi, czy wiemy, o ile większą mocą dysponuje w tym momencie silnik?
To jest co prawda kilka koni, to jest mniej więcej skok ze 127 do 130 koni, niby niewiele, natomiast ta moc jest oddawana niżej i jest to odczuwalne. Miałem przyjemność jeździć tym motocyklem jeszcze w zeszłym sezonie i jeździ się z nim znakomicie.
Jasne. Słuchajcie, ja też miałem okazję jeździć motocyklem Triumph Sprint GT 1050. Jest naprawdę wspaniały. Pamiętam anegdotę jeszcze o Triumphie Sprint ST 1050, gdy ktoś opowiadał mi, że zwalniając na trasie, wjeżdżając do jakiegoś miasta, zapomniał zrzucić biegów w dół. A więc jechał cały czas około 70 na godzinę na szóstce. Zapominając, że jedzie na tak wysokim biegu, wyjeżdżając z tego miasta dalej na szeroką trasę, zaczął odkręcać. Motocykl niesamowicie pojechał, a gdy chciał wbić bieg wyżej, zorientował się, że ten motocykl jest na szóstym biegu. Był naprawdę w szoku. Ten motocykl naprawdę szokuje swoim momentem obrotowym, który jest dostarczany przez litrowy, trzycylindrowy silnik. To jest naprawdę najciekawsza rzecz w tym motocyklu.
Mamy Tigera 800 oraz Tigera 800 XC, to jest jego rozbudowana wersja terenowa.
Jasne.
Nie pokazał się jeszcze, natomiast będziemy mieli Speed Triple 1050, najnowszy model. Jeszcze w Polsce nie było prezentacji.
To jest bardzo ważny motocykl. Speed Triple to jest prawdziwa legenda. Jego nowa odsłona pokazana na targach EICMA we wrześniu w Mediolanie jest naprawdę niesamowita. Już nie możemy się doczekać, aż się pojawi. Co jest jeszcze nowego? Sorry, że ci przerwałem.
Mamy jeszcze model Thunderbird z rozwierconym do Big Bore. Nazywa się Storm i jest w kilku nowych malowaniach.
Jasne. Ja tutaj dodam, że Big Bore pod tym kodem kryje się rozbudowany silnik o 100 cm. Prawdziwy amerykański styl w Triumphie nareszcie zagościł. Możecie kupić sobie na własną rękę, wcale za nieduże pieniądze, kit, który zwiększy pojemność waszego motocykla, co idzie za tym moc i moment. To jest naprawdę niesamowite. Stoimy teraz przy Triumphie Thunderbirdzie na 2011 rok o dźwięcznej nazwie Storm. Krzysiu, powiedz nam, czym różni się ten motocykl pod względem technicznym i wizualnym w stosunku do zeszłorocznej wersji, którą znamy?
Pierwsza różnica jest wizualna, którą widać na pierwszy rzut oka, czyli zmienione lampy. Nawiązują do Roadstera, natomiast są w macie. Motocykl jest taki bardziej gangsterski, mniej chromów, dużo czarnych matów. Druga rzecz to zastosowanie Big Bore'a, o którym już mówiłem wcześniej, czyli rozwiercenie silnika do 1700 oraz, co za tym idzie, powiększenie mocy i momentu. To są jego główne różnice.
Jasne. Tak naprawdę ten motocykl, tutaj doskonale pasuje słowo, którego Krzysztof użył, gangsterski. Ten motocykl wygląda naprawdę gangstersko. Dwa czarne reflektory z przodu, przypominające nam pierwsze modele Triumpha Speed Tripla. Zresztą Triumph Speed Triple do tej pory ma dwa okrągłe reflektory z przodu. Oraz ten motocykl bardzo upodabnia się do Triumpha Rocketa Roadstera, który został pokazany w zeszłym roku, na którym też jest dużo, dużo czarnych, mało chromu, a dużo czarnego.
Stoimy obok naszej tegorocznej nowości, Triumpha Tigera 800 XC, rozbudowanej wersji Triumpha Tigera 800. Krzysztof, powiedz nam coś o tym motocyklu.
Ten motocykl jest u nas od tygodnia mniej więcej.
Prawdziwa nowość.
Tak, tym bardziej, że jest to pierwszy motocykl taki w Polsce. Jeszcze nie było oficjalnej premiery, także nie było też szkoleń dla nas, także wiem o nim tyle, co wyczytałem w katalogach. Nie jeździliśmy tym motocyklem, natomiast na razie wygląda zajebiście.
Uważamy dokładnie tak samo. Słuchaj, powiedz nam coś o silniku tego motocykla, bo wygląda dość znajomo, ale wiemy, że coś się jednak zmieniło.
Tak, jest to silnik przejęty z modelu Street Triple 675, rozwiercony do 800 cm pojemności. Natomiast został przemapowany, zmieniony, nie ma tak dużo mocy na górze jak Street, czyli tutaj dysponuje niecałą stówą tak naprawdę, natomiast jest ona oddawana dużo niżej, wykresy są bardziej płynne. Wydaje mi się, że do tego, do czego został stworzony, jest to wiele lepsze.
A motocykl, warto dodać, został stworzony przede wszystkim do szeroko pojętej turystyki, ale nie boi się też zjechania na twardy szuter dzięki wysokim skokom zawieszenia oraz przystosowanym oponom. To, co jeszcze warto dodać na temat tego motocykla, to, że silnik ma 3 cylindry, czyli prawdziwa klasyka dla Triumpha. 3 cylindry dają nam to, że mamy gigantyczny moment obrotowy na dole oraz całkiem fajną moc na górze. Dziura między tymi dwoma zjawiskami jest naprawdę bardzo nieduża. Dzięki.
Z dodatkowych akcesoriów przewidzianych do modelu XC mamy twardą osłonę silnika, kufer centralny, ogromny, 52-litrowy, dodatkowa wyższa szybka dla wyższych bikerów, kit, który umożliwia regulację szyby, która już jest, można zmieniać kąty ustawienia. Model ten, jak zresztą wszystkie inne modele Triumpha, ma bardzo fajną i przydatną rzecz dla początkujących jeźdźców, czyli mechaniczne ograniczenie mocy do 35 kW. Po pewnym czasie, gdy kierowca już poczuje się pewnie na takim motocyklu, można to bez problemu zdjąć i nie trzeba kupować za chwilę nowego motocykla. Czyli gdy oswoimy się już z mocą, możemy po prostu odpuścić przepustnicę, uzyskując pełną moc.